Cześć kochani! Dzisiaj w programie W małym ciele wielki głos. Cleo mówi o niej moja iskierko, ale musi się z nami podzielić, bo to jest przede wszystkim nasza bełchatowska iskierka, Tatiana Kopala. Dzisiaj w programie z młodszą siostrą Lilą i małą Agnieszką. Zapraszamy. Cześć gwiazdeczki.
Cześć, cześć.
O proszę, zapinamy się. Ja to już zdążyłam się tutaj zapowiedzieć. Powiedziałam, że Cleo mówi o Tatianie moja iskierka. Ona się musi z nami podzielić, bo ty jesteś przede wszystkim nasza bełchatowska iskierka. Lila zresztą tak samo, wszystkie trzy gwiazdy nasze telewizyjne.
Dziękuję.
I co, jedziemy, tak?
Tak.
Ruszamy? Ruszamy. No i powiedzcie mi dziewczyny, jak to jest? Jak to jest, Tatianko, by być jednym z trzech najzdolniejszych głosów dziecięcych w Polsce?
No niesamowite uczucie. Jestem przeszczęśliwa, że mogłam być w tej trójce finałowej. No wspaniałe uczucie i spełnienie moich wszystkich marzeń.
A powiedz mi, jak się śpiewa na takiej profesjonalnej scenie, gdzie, gdzie jesteś w telewizji, ty wiesz o tym, jest stres, jest trema, jak to wygląda?
Y, trochę jest stresu, ale bardziej mi się tak pali do tej sceny, ponieważ ja tak, <laughs> tak, jak ryba w wodzie, bo ja, ta, bo ja zawsze jak y, przechodziłam na każdy kolejny etap, to już się nie mogłam doczekać, aby wejść na tą scenę po prostu.
Jak ryb, jak ryba w, jak ryba w wodzie. Rozumiem. A powiedz mi, jaka była atmosfera tam w, w Voice? Wszystkie byłyście na miejscu, widziałyście, tam jest naprawdę tak ciepło, jak widzieliśmy w programie, czy da się wyczuć tą rywalizację?
Nie, jest naprawdę tak bardzo cieplutko, wszyscy są kochani, przemyli, w ogóle nie ma rywalizacji. No i wszyscy się tam wspierają.
A ile trwały nagrania programu? Pół roku? Kilka miesięcy? To jest taki czas, że już można nawiązać przyjaźń.
Coś takiego chyba.
Udało się, tak?
Tak, tak, udało się.
Utrzymujesz kontakty z uczestnikami?
Tak, utrzymuję kontakty z uczestnikami.
Mhm.
Chyba najbardziej y, utrzymywałam kontakt z Zuzią Ziębą, chociaż teraz na tą chwilę najbardziej chyba z Olkiem i z Sarą.
Czyli jednak z finalistami teraz te, te przygotowania bardziej was do siebie zbliżyły, emocje zbliżają.
Tak, tak.
Dokładnie, dokładnie. Takie całe, wszystkie, całe, cała trójka rodziny.
Dokładnie. Tak.
<laughs> A powiedz mi, jakim nauczycielem jest Cleo? Czego ona cię nauczyła?
No jest wspaniałym uczycielem, wspani- wspaniałą trenerką. Y, Jest taka pełna uczuć i Jest bardzo pozytywną osobą. Y, tak, i oj, dużo rzeczy mnie nauczyła, żeby mogła wymieniać i wymieniać.
Cieplutka taka. Mhm. Co, pozdrowimy Cleo? Pozdrowimy Cleo, pozdrawiamy Cię tutaj wszyscy serdecznie.
Tak, pozdrawiam Cleo. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Cleo.
A Pani Agnieszko, oglądałam wczoraj pytanie na śniadanie, bo kilka razy już oglądałam, bo bardzo mi się podoba to stwierdzenie Cleo i Kingi Rusin, jak ważne jest to, jakim wsparciem Wy jesteście z Lilą dla Tatiany. Wszędzie byłyście razem. A pamięta Pani ten czas, kiedy to się wszystko zaczęło? Kiedy zaczęła Pani dostrzegać, że ma Pani artystkę w domu? Zaraz będą już dwie artystki pewnie. Kiedy to się wszystko zaczęło?
Jedna i druga się. No i to już w przedszkolu pamiętam, że ta, w ogóle Tatianka zawsze chodziła z rączką, tak udawała mikrofon i sobie śpi-, podśpiewywała. I już było widać, że ma tak...
Jako trzylatka już miałaś zapędy?
<laughs> Tak.
<laughs>
No i w przedszkolu jakiś tam był konkurs, zdobyła pierwsze miejsce piosenki angielskiej i tak się zaczęło.
Mhm.
I tak po prostu nauczyciele wysyłały Tatiankę i cały czas zdobywała te pierwsze miejsce. No i tak coś tam dostrzegli jakiś potencjał w niej.
Mhm.
I tak się rozpoczęło.
A,
Pani w zasadzie od rytmiki dostrzegła tutaj taki talent bardziej, nie? Na
Tak.
mhm.
początku w, w przedszkolu, tak?
Tak.
A Tatianko, ty, ty, ty wyglądałaś w ogóle profesjonalnie, byłaś przygotowana profesjonalnie pod kątem wokalnym, ale kto w ogóle był autorem twoich strojów, fryzur?
<laughs> Dziękuję. E, <laughs> tak.
O co chodzi? Kto był w ogóle takim artystą też?
E, tak. E, na początku, na przesłuchaniach, e, moja mama mnie wystylizowała.
Mhm, domyślałam się, tak.
<laughs> Tak.
<laughs>
E, mnie ładnie uczesała, kupiła mi takie bardzo fajne ubranka.
Mhm. Tak, były, była stylówka, pierwsza klasa, mówię ci.
I te, <laughs> oj, dziękuję. I, a na, prze-, na bitwach i na sing-offach też mama mi kupiła ubrania, ale już y, produkcja robiła fryzury.
Mhm.
No już od finału y, produkcja stroje i fryzury.
Mhm.
Od, tak, od pi-, finału część pierwsza.
I szyli, szyli wszystko.
Jak gwiazda, byłaś ubierana, malowana i nic, tylko po prostu wyjść i pokazać swój talent.
Tak, dziękuję.
Jak przeglądałam twój kanał na YouTubie, masz bardzo dużo subskrypcji, w ogóle masz bardzo dużo fanów, wyświetleń, to jest naprawdę cudne, ale natknęłam się tam na dwa filmy, o których chcę porozmawiać, bo jeden film to jest film z Gdańska.
Dziękuję. <laughs> Tak. Tak.
Ach,
Tak.
Jak dziewiętnasty rok, dwa lata temu, tak?
<laughs> Tak.
Ty stoisz, śpiewasz, wokół ciebie mnóstwo ludzi gapiów, zatrzymują się, patrzą.
tak, nagromadziło się ludzi.
Lila kieruje ruchem z tyłu, patrzy, czy wszystko jest w porządku.
Mm.
Mama pewnie nagrywa, jak znam życie.
Tak.
I powiedz mi, wy wszędzie, gdzie jedziecie, zabieracie ze sobą mikrofon?
Prawie wszędzie, prawie wszędzie, jak mam okazję, to staram się, <laughs> się brać mikrofon ze sobą.
Śpiewacie wszędzie. Bo drugi film, na który się natknęłam, to w ogóle nie z twojego kanału, ale był pan, który wrzucił, jak śpiewałaś na balkonie. Nie wiem, czy widziałaś to nagranie.
Tak, widziałam.
Takie cudne dwa małe bajtelki tańczą.
Tak.
Tak, tak. To było urocze.
No i to jest moje kolejne, tak, moje kolejne właśnie pytanie.
Tak.
Jak to się stało? Kto był pomysłodawcą tych koncertów balkonowych? Bo em, ja tutaj rok temu w programie e, spotkałam się z Anią Serafińską i z Pawłem Bauerem.
Tak, tak.
Zresztą pozdrawiamy Was
Tak,
Tak,
serdecznie.
pozdrawiamy.
pozdrawiamy, buziaczki.
<laughs>
E, I wtedy już wspominaliśmy, jak cudne jest to, co ty robisz, Tatianka. I, bo ty dajesz tyle ciepła, tyle, tyle takiej pozytywnej energii tymi koncertami.
Tak. Dziękuję.
Ale jak to się zaczęło? Opowiadaj.
No tak sobie siedziałyśmy w, mamą, z mamą, tak sobie siedziałyśmy, troszkę nam się nudziło, bo wiadomo, siedzieliśmy w domu przez te czasy, które, tak, przez te ciężkie czasy pandemii.
Mhm. Ciężkie czasy pandemii, tak.
No i ja mówiłam, no mamo, jak sobie w końcu na jakichś koncertach gdzieś lub na jakieś konkursy chociaż wokalne. No to tak postanowiliśmy z moją mamą, że po prostu zrobimy takie koncerty balkonowe. I to się tak powoli wszystko rozkręcało i...
Ty naprawdę jesteś iskierką. Jaka żywotna!
Oj, dziękuję bardzo!
<laughs> Ile tu jest energii. Lila, ja mam do ciebie teraz pytanie. Lila, widzisz mnie, słyszysz?
Oj, Lila.
Lila, powiedz mi, jak to jest mieć taką rozśpiewaną siostrę? Jak wy się naj, najfajniej bawicie razem? Najfajniej jak spędzacie czas?
No, e, fajnie mieć taką siostrę, e, bo zawsze jak e, gdzieś idę na jakiś konkurs, to mnie zawsze czegoś poduczy.
Jest dla ciebie wsparciem, tak? I mama, i siostra, wszystkie trzy się fajnie, cudnie wspieracie.
Tak.
A jak najfajniej, jakaś taka najfajniejsza zabawa, e, którą macie wspólną? Chyba śpiewanie, co?
Tak.
Tak, tak.
Tak.
Gramy też dużo w szachy.
Teatrzyki.
W szachy gracie, dziewczyny?
Tak.
O ja to ja was muszę do siebie, do moich chłopców zabrać, tylko generalnie możemy urządzać mecze, słuchajcie.
Ojeju. <laughs> Tak.
Nie ma problemu.
Też e, pamiętam, że czasami robimy też takie teatrzyki dla mamy, gdzie tam śpiewamy sobie coś, tańczymy, jakieś teksty układamy.
To wy jesteście artystki obydwie.
<laughs> Dziękujemy.
No nic, tylko pozazdrościć, a...
Jeszcze chciałam wspomnieć, że cała rodzina nas
Mhm.
Tak.
wspiera bardzo, więc to nie jest tak, że tylko
Mhm.
Tak, <laughs> tak.
mamusia, ale cała rodzina.
A ja doczytałam w ogóle, że wy macie korzenie takie artystyczne pod, od prapradziadka, bo i, i dziadek, pradziadek, prapradziadek grali na skrzypcach, tak?
Tak.
To jest...
Tak, tak, tak.
Tak.
Czy mama też śpiewa? Mama ma zdolności muzyczne?
Mama ma dobry słuch, ale z głosem to...
Mhm.
<laughs> Śpiewałam, śpiewałam.
Rozumiem, ale generalnie przy, przy, przejawiały się takie talenty artystyczne już, już w rodzinie i Tatiana kontynuuje, a myślę, że...
Tak, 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 tak. Śpiewałam w podstawówce <laughs> i grałam na pianinie.
No to super! Super, świetnie.
Tak.
Tatianka, ty to jesteś w ogóle niezwykle zajętą dziesięciolatką, bo tak śpiewasz, grasz na skrzypcach, e, um, uprawiasz jogę i medytujesz.
Tak. Tak. No
Powiem ci tak, trochę, trochę nietypowe zajęcia jak na dziesięciolatkę.
tak.
Medytacja i joga skąd? Jak to się zaczęło?
Moja ciocia chrzestna medytuje i tak jakoś Ym, y, tak patrzyłam, jak ona tam medytowała, uprawiała jogę i jakoś mi to się bardzo spodobało, także też zaczęłam, troszkę mnie tam pouczyła, <laughs> że tak powiem.
Mhm.
Tak.
A ta joga i medytacja pomagają ci opanować nerwy, stres przed występami?
Tak. Tak, nawet ost- y, ostatnio, y, w tamtą sobotę, y, w finale, y, jak już siedziałam na tym krzesełku, już zaraz mieliśmy wejść y, na żywo, to tak sobie też zamknęłam oczy i też przed moim występem wzięłam głęboki wdech, trochę pomedytowałam, także myślę, że mi też to bardzo pomogło.
Bo ta... Tati, bo jakbyś miała trochę wolnego czasu, to ja przyjdę na nauki, bo myślę, że nawet nam starszym by się taka medytacja przydała, żeby się wyciszyć teraz.
Ojeju.
Zapraszamy.
Tak.
<laughs> A powiedz mi, jakbyś teraz zamknęła oczy i obudziłabym cię za dziesięć lat, to ty jesteś pewna w stu procentach, że będziesz śpiewała, że będziesz piosenkarką.
Tak, tak. Znaczy, mam taką nadzieję, znaczy ja się będę starać, a co mi los da, to, to jeszcze zobaczymy, jeszcze zobaczymy.
Okej. A powiedz mi, bo ty y, tak naprawdę w jakim repertuarze czujesz się najlepiej? Co lubisz? Bo ja widziałam, o, widziałam, <laughs> widziałam e, twój repertuar Queen, tak, taki poważny, to jest, to jest repertuar taki dosyć wymagający.
<laughs> Tak. Ja bardzo lubię zespół Queen i zawsze go sobie y, słucham.
Mhm.
Ogólnie y, lubię artystów Cleo oczywiście, e, Freddie'ego Mercury, tak, i, i jak poznałam, to to jest Janis Joplin.
Mhm. No Cleo też mega, mega zdolna dziewczyna. Ojej, klasyka.
Tak, tak.
Ktoś cię kierował w tych tutaj, ktoś cię uczy w ogóle śpiewu, jak to jest?
E, tak, e, chodzę e, do nauczyciela Marcina Bartmana, a
Hmm. Pozdrawiamy Marcina.
Pozdrawiamy.
Dobra robota.
e, tak, pozdrawiamy. A, a jeszcze tam jak byłam młodsza na różnych takich konkursach tutaj w Bełchatowie, to mama tak jakoś, tak.
Czyli mama, mama opiekunka, choreografka, um, kucharka, do tego wszystkiego jeszcze, to tak, ale do tego wszystkiego jeszcze projektantka mody,
Sprzątaczka.
<laughs> Tak.
tak, fryzjerka i manikiurzystka.
Ojoj, już się to zaczerwienie.
<laughs>
Ja, ja tam może tak jak każda mama.
No nie do końca każda, Pani Agnieszko, bo to jest tak, że pani po prostu to czuje i wie mało, mało. Ja nie widzę często, żeby rodzice tak się poświęcali, bo pani się praktycznie poświęca w większości, prawda, dla, dla dziewczyn, no bo będąc tutaj na tych nagraniach, jeżdżąc na prywatne lekcje i tak dalej, no to pani sobie po prostu tego czasu dla siebie ma na pewno, na pewno mniej.
Tak, dziękuję bardzo. No na pewno mniej, ale to sama przyjemność jest.
No właśnie, bo z dzieci jest największa radość, prawda?
Tak, tak. Sama przyjemność i radość.
Tak, jestem bardzo wdzięczna mojej mamie, że mi
Ojej.
O.
tak pomaga. <laughs> Może czasami rzadko to mówię, ale naprawdę jestem wdzięczna.
Ja. No, no i teraz chyba się, chyba się wszyscy rozpłaczemy teraz. A powiedz mi, jak to wygląda teraz w szkole? Czy w szkole um, rówieśnicy, jakie mają do ciebie podejście rówieśnicy, nauczyciele? Teraz po tym programie pewnie się nazbierało też trochę zaległości w nauce?
Troszeczkę się nazbierało i szybko się staram je nadrobić.
Mhm.
E, Y, też dostałam duże gratulacje jeszcze przed tym ścisłym finałem i wysłałam też to, y, jest też na moim Instagramie, także czy tam Facebooku.
Mhm. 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 A powiedz mi, jak, jak, jak masz zaległości, to może od razu tutaj pozdrowimy jakąś panią. Z czego najwięcej zaległości masz?
Y, y, chyba myślę, że z każdego tak porówno, no bo tak, tak.
Wszystkich, także pozdrawiamy. Która to jest szkoła? Która to jest szkoła?
Szkoła podstawowa numer cztery imieniem Stefana Żeromskiego.
Pozdrawiamy, dokładnie tak. A powiedz mi, Tatianko, na Facebooku utworzyła się bardzo prężna grupa Twoich fanów.
Tak.
Ja sama w niej uczestniczę, także ja jestem na bieżąco, widzę te wszystkie cudne zdjęcia.
Tak. <laughs>
A może teraz prześlemy im kilka takich słów od Ciebie, pozdrowienia. Powiedz im coś od siebie teraz wszystkim.
Tak. Y, <laughs> nie wiem, czy mnie widać, czy patrzę wam prosto w oczy.
Widać, słychać, kochana.
Y, <laughs> y, kochani, jestem wam bardzo wdzięczna za te wszystkie głosy, za tak miłe wsparcie. Y, każde miłe słowo mnie jeszcze bardziej motywuje. Trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że moja podróż muzyczna się nie skończy. No i tak, jesteście przewspaniali, jesteśmy razem, tak.
<laughs> Jesteście kochani i jesteśmy razem wszyscy, tak? A powiedz mi, co myślisz o tym pomyśle Eurowizji? Bo oni wszyscy tutaj nawet wspominają, oni skandują wszyscy, my chcemy Eurowizję, Tatianę na Eurowizję.
<laughs>
Co to jest za pomysł? Chciałabyś na Eurowizji wystąpić, zaśpiewać?
To jest moje największe marzenie i mam nadzieję, że mi się spełni.
Hmm.
Zobaczę, gdzie mnie los poprowadzi.
Okej.
To było też od zawsze moje wielkie marzenie. Także
Okay. My czekaliśmy, bo w tej edycji akurat troszkę były zmiany chyba w Voice'ie, bo nie było tych indywidualnych, e, autorskich e, utworów.
<laughs> tak, nie było.
A ty masz taką piosenkę przygotowaną w razie takiej potrzeby? Czy pracujesz nad czymś? Ty w ogóle sama piszesz piosenki, czy...
Piszę sobie sama. Jak mam na przykład jakiś albo dobry, albo troszkę gorszy nastrój, to czasami przelewam to po prostu na papier. Ostatnio też nawet zaczęłam też w innych językach powoli próbować, także <laughs> znaczy na przykład po angielsku ostatnio zaczęłam próbować i jeszcze mam plan po hiszpańsku, ale to jeszcze zobaczę, zobaczę.
Boże, w językach to znaczy? <laughs> Mhm. Jejku, to ja po prostu jestem już teraz, za, te, zaciekawiłaś mnie teraz. A może zaśpiewamy? Zaśpiewasz coś dla swoich fanów? Mamy jakąś płytkę, czy a cappella będziemy śpiewać?
I, i to możemy, o, dobra.
Zaśpiewamy coś? No bo ja tutaj, ja tutaj wyciszę wszystko i będziemy śpiewać.
Okej. <laughs>
Dobrze. Skupienie jak u gwiazdy prawdziwej.
Okay. Tak, dziękuję. <laughs>
Dobrze.
Kiedy gna tak przed siebie w powodzi deszczu i łez, tylko tłak w siódmym niebie Sprawia, że wciąż tu jest. Ta autostrada sunie szlakiem gwiazd. Posłuszna rytmom jego rąk. Wiruje pod kołami znów siedem mil krainy snów. A ona czeka, ona wciąż czeka, cierpliwie liczy dni, gdy on.
Boże, Tatiana, ty jak zaczęłaś śpiewać, ja tutaj pokazywałam do kamery, słuchajcie, ja to po prostu do tej pory mam ciarki.
Dziękuję.
Ja nigdy w życiu tak blisko cię nie słyszałam, widziałam w telewizji, słyszałam, ale ty jak po prostu, jaki ty masz wygar, kochana, Boże.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja myślę, że The Voice Kids też pomógł ci tak się bardziej rozwinąć
Dziękujemy bardzo.
Tak.
warsztatowo, prawda?
Tak, tak.
Ćwiczyłaś głos jeszcze bardziej, ale ja jestem w szoku, że ty jesteś tak zdolna. Ty masz dopiero dziesięć lat.
Dziękuję.
Ja nie wiem, co będzie z-, za dziesięć.
Dziękujemy bardzo.
W ogóle za dziesięć lat to ty w ogóle nie wiem, czy ty tutaj z nami zostaniesz. No ja bym chciała, żebyś została, ale, ale takie talenty nam po prostu będą chyba uciekać.
Mm, dziękuję bardzo.
Mm.
Będziemy, będziemy cały czas, rodzinny dom.
O Boże. <laughs> No to super, świetnie. No i to takim em, sympatycznym akcentem. Mnie Tatiana wzruszyła, pewnie was tak samo. Ja to łezka mi się zakręciła wokół.
Dziękuję.
E, I teraz trzymamy kciukę za, kciuki za karierę Tatiany. Trzymamy kciuki, żeby ci się, kochana, spełniły wszystkie, wszystkim wam, dziewczyny, spełniły się marzenia, bo myślę, że Lila zaraz też, zaraz pójdzie w, takie, w taką ścieżkę artystyczną, że też będziemy ją oglądać na szklanym ekranie.
Dziękuję. <laughs> Tak. Dziękujemy bardzo.
Także przesyłamy wszystkim dzisiaj moc pozytywnej energii.
Tak, dużo, dużo, dużo mocy.
Wszystkim, wszystkim dużo, dużo mocy. Nie wiem jak was, ale mnie ta dziewczyna naładowała pozytywną energią.
Pozdrawiamy.
Dziękuję, dziękujemy.
Dziękujemy za wywiad.
Ja myślę, że następ-, następnym razem będzie ciężko się dopchać do naszej gwiazdy po prostu.
Dziękujemy bardzo za wywiad, no. Oj, dziękuję.
<laughs> Buziaki, pa!
Buziaki. Pa.